Niemagister Zarzycki z zespołu pałacowo, pałacowo-parkowego w Kurozwękach. Ja teraz jadę rowerem i filmuję tutaj Państwu różne atrakcje. Więc tak, po pierwsze, tam są bizony. Chyba Państwo widzą. Ja nawet nie bardzo mogę zoomu zrobić, dlatego że jedną ręką muszę prowadzić rower. To jest taka troszkę makabryczna sytuacja, ale widzą Państwo, tam jest, tam są bizony. Duże stado bizonów. Nie wszystkie tutaj widać, bo to jest wielkie stado, które jest tutaj porozrzucane po tych łąkach. Tam jest też taki samochód, taki pojazd, który podwozi turystów i turyści mogą z bliska te bizony oglądać, oczywiście nie schodząc z tego pojazdu. Tutaj znowu jest jakaś niewielka, niewielka hodowla koni, takich chyba koni do, do jazdy, bo tutaj też można wynajmować sobie koniki, żeby na, na nich pojeździć. Tam z tyłu to jest wielki labirynt w kukurydzy, gdzie najkrótsza trasa liczy tysiąc sześćset metrów do przejścia, a są i dłuższe. Tu jest budyneczek, w którym mieszkają Państwo Popiel, yy, wyremontowany już po wojnie. Tutaj kiedyś były różne kozły, one są teraz chyba w innym miejscu, natomiast tutaj jest takie miejsce dla koni, dla osiołków. O, tutaj widzą Państwo, są osiołki też. Kiedyś też był wielbłąd, ale wielbłąda teraz już nie ma tutaj. Natomiast jest inna atrakcja wielka, bo proszę Państwa, tutaj są strusie. O, chyba Państwo widzą na ekranie strusia, który sobie tutaj, no nie, nie chowa głowy w piasek, ale na piasku sobie usiadł, przysiadł i... Znaczy to jest strusica, <laughs> z tego co ja się orientuję, dlatego że struś to jest ten czarny, który tam spaceruje między drzewami. Widzą Państwo zapewne go. Tam jest, proszę Państwa, wejście do tego labiryntu w kukurydzy. To jest bardzo piękny, wielki labirynt. Natomiast tu jest taki hipodrom, tak chyba to można nazwać, takie miejsce dla, na rodeo. Jak będzie tutaj taka impreza w sierpniu, zdaje się, to tutaj będą różne pokazy konne, takich konnych kaskaderów, takich kowbojów na, na koniach. Tam chyba jakaś lama w cieniu sobie odpoczywa. Tutaj są boiska do piłki siatkowej, do piłki nożnej, ręcznej. Tam jest też kort tenisowy. W oddali rośnie, rosną krzewy, które utworzą inny labirynt, nie, nie w kukurydzy, tylko w, takich, w ta, takim żywopłocie. Tutaj widzą Państwo też taką kolejkę linową, że można z tej góry tam zjeżdżać na takiej linie. Tu jest takie miejsce, gdzie można organizować ogniska, różne takie przyjęcia na wolnym powietrzu, na, na powietrzu po prostu. I można na, na, na ognisku sobie tam coś przysmażyć lub po prostu pewnie wynająć od obsługi tutaj pałacu wyżywienie. Natomiast tam w oddali widać pałac, widać mury pałacu, ale z, tej, z tego miejsca to raczej będzie ciężko dokładnie to zobaczyć, więc ja kamerkę w tej chwili wyłączę. Aha, może tylko jeszcze taka rzecz, że tutaj płynie rzeka, rzeka Czarna i wzdłuż tej rzeki Czarnej jest taki, taki mo- motocross dla kładów. Czyli tutaj jak, jak jest sezon, w weekend jak jest dużo turystów, to są państwo, którzy wynajmują kłady i tymi kładami można tam sobie bezpie- bezpiecznie wzdłuż tej rzeki po takiej specjalnej trasie ziemnej poruszać się. To jest też wielka atrakcja i to atrakcja bezpieczna, dlatego że tam, tam nikt nie chodzi, tam nie ma turystów, tam tylko, tylko jeździ się kładami. No wszystko, proszę Państwa, tutaj jest tak jakoś z wielkim pomyślunkiem zrobione. Widzą Państwo, jest dzień powszedni, pogoda jest taka no średnio dobra, nie pada co prawda, ale, ale maj, mają być jakieś burze. A mimo to, jak Państwo widzą, tutaj jest mnóstwo turystów. Yy, no, mnóstwo. Mnóstwo to będzie, będzie w weekend, jeżeli będzie pogoda. Natomiast yy, jest dużo turystów, tak to można powiedzieć. Tam widzą Państwo, ja teraz mogę zrobić zoom, bo stanąłem, stanąłem, już nie jestem na rowerze. Zobaczą Państwo, że jest taki plac zabaw dla dzieci. Tam są huśtawki, tam są różne zjeżdżalnie, piaskownice. Yy, Można chodzić po różnych linach, takich między yy, takimi pniakami drzew porozwieszanymi. Także po prostu dzieciarnia ma małe dzieci, które, którzy, które przyjadą z rodzicami, mają też co tutaj robić. Oczywiście jest wiele punktów gastronomicznych, zarówno w pałacu, w oranżerii, którą Państwu pokażę. No tutaj człowiek nie będzie głodny, nie będzie znudzony, czy jest osobą starszą, czy dzieckiem, czy jest niemagistrem. Ja sobie tutaj przyjeżdżam regularnie, na przykład, żeby zjeść jakiś skromny posiłek. Wtedy oczywiście, kiedy nie prowadzę głodówki, bo ja, mnie się to często zdarza, jak Państwo wiedzą, takie medialne głodówki prowadzę z przerwą obiadową. No to wtedy na obiad przyjeżdżam, <laughs> albo na śniadanko raczej, bo ja zwykle do południa tutaj się, się zjawiam. Oraz, proszę Państwa, ja sobie lubię poczytać gazetę, bo jest tutaj Rzeczpospolita do, dostępna, a to jest dosyć dobry dzień, więc też sobie czytam. No oprócz tego sobie czytam książki, które z sobą przywiozę, przywożę lub najwyższy czas. Tak a propos najwyższego czasu, to ja będę musiał to sprawdzić gdzieś, ale coś mi się zdaje, że protoplasta tutaj rodu Popielów, to chyba był pa- Paweł Popiel, to założył taką, takie czasopismo Czas, które, do którego tytułem nawiązał pan Janusz Korwin-Mikke, zakładając Najwyższy Czas. Nie jestem pewien, czy to jest ten pan Paweł Popiel, ale coś mi się zdaje, że, że ten. No na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że to, to jest przodek tutaj pana Popiela, obecnego właściciela Kurozwęk. Ja w innym miejscu sfilmuję jeszcze pałac, oranżerię, inne budynki. Bardzo piękne, piękne otoczenie tam na dziedzińcu, tak można powiedzieć, pałacu. Do zobaczenia.